Zaprezentuję dzisiaj trening na siłę. Po prostu chodzi o maksymalną poprawę siły podciągania na drążku. To była rozgrzewka, 5 powtórzeń bez obciążenia. A teraz będzie to specjalne ćwiczenie, które daje najwięcej siły. To się nazywa izometria. Podciągamy się do kąta prostego, zatrzymujemy ruch od 3 do 5 sekund. O, tak to wygląda. 5 sekund trzymamy, schodzimy i dokładamy następny ciężar. Ja zaczynam tutaj od 20 kg, 40, 60, 80, 100, ale to zależy wszystko od wytrenowania, więc kto jest słabszy, to bierze mniejsze ciężary, 10, 20, 30, po prostu do swoich możliwości, tak żeby mógł zatrzymać kąt prosty na około 5 sekund. 40 kg i teraz podchodzimy, podciągamy się do kąta prostego, zatrzymujemy i schodzimy w dół i dokładamy następny ciężar. To jest ćwiczenie bardzo ciężkie, ale zdrowe. Po prostu stawy się tak nie obciążają, bo nie ma ruchu, jest po prostu izometria. Kąt prosty zatrzymać. Na drążku można to robić, po prostu tu jest taki drążek wysoko, ale na sali niżej drążek, to nie trzeba będzie się podciągać, tylko zatrzymać ten kąt prosty i wtedy będzie po prostu łatwiej, a możemy zrobić jeszcze większe obciążenie. I w tej chwili 60 kg. Uchwyt jest pod chwytem. Można trzymać po prostu nigdy szerzej jak na szerokości barków, bo wtedy są kontuzje w barkach. Właśnie lepiej dłonie trzymać wężej, a najzdrowiej, najbezpieczniej jest trzymać dłonie razem pod chwytem. I mamy teraz 80 kg. I ten ciężar jest już odpowiednio duży, także na początek na pewno nie trenujący tak systematycznie tego nie dadzą radę, ale oczywiście dostosują ciężary do swoich potrzeb i wtedy zamiast 80 może być 40, 60, zależy od wytrenowania. 80 kg trzymamy, nie sprawia jak dla mnie dużego kłopotu. Zobaczymy, jak będzie wyglądać 100 kg.
W czasie rzeczywistym. Żeby pokazać, że robisz to
Tak, i właśnie w tym ćwiczeniu to izometria, tu nie ma takiego wysiłku, jakby powiedzieć, dłuższego, jest krótki wysiłek i to robimy w tempie takim umiarkowanym, po prostu nie ma przerw. Przerwa tyle, co się nałoży obciążenie, to wychodzi tam tyle, jakieś 30 sekund najwyżej jest przerwy na to nałożenie obciążenia. Mamy 100 kg i to już jest ciężar poważny. Właśnie tu na tym pokazie 100, a już dochodzę do 125 kg, już mam zaliczone. Właśnie w izometrii. I teraz po tym może być przerwa gdzieś 2 minuty i teraz robimy już podciąganie. Takie prawdziwe podciąganie, pełen ruch i tu już jest 40 kg i jedno podciągnięcie nie sprawia kłopotu. Jeżeli się trzymamy ze 100, to 40 jest bardzo lekkie. I następny ciężar będzie 60 kg. Wszystkie obciążenia po 20 kg. Dokładamy. Właśnie tu trzeba specjalnie zrobić sobie odpowiedni sprzęt. Pas powinien być miękki, żeby nie ściskało mocno na biodrach i sznurek odpowiedni, linka alpinistyczna, żeby to się nie urwało, bo jak się urwie, no to jest kontuzja, spada na stopy, palce ucięte, a to nie jest wskazane, więc zabezpieczenie przede wszystkim. 60 kg. No. I bardzo ładnie 60, dzisiaj podciągniemy 80, a mój rekord absolutny to jest 105, ale to był 2005 rok. Teraz była przerwa w treningu podciągania, więc wracamy z powrotem. Może w 2015 zrobimy chociaż 100 kg. No ale w moim wieku to już jest, jakby to powiedzieć, troszkę trudno, ale będziemy się starać. 65 lat skończone, 80 kg na pasie. Teraz jest już podciąganie, o, jest bardzo trudno, ale się udało. I teraz będzie jeszcze jedno zejście, jakby to powiedzieć, na dobicie. Po prostu, żeby trening był już maksymalnie ciężki, bierzemy w moim przypadku 40 kg i podciągamy się. Może być maks, może być tylko 5, zależy jak w danym dniu się czujemy. I taki trening polecam tylko raz w tygodniu, bo to jest bardzo ciężki trening, a drugi trening w tygodniu może być bez obciążenia i serię po prostu robimy sobie z 10 serii po 10 razy i wystarczy. Trenujemy przez 3 miesiące, 10 kg do przodu. Życzę wszystkim dużo siły, sukcesu i bez kontuzji.